Polska uzyskała najgorszy od dwunastu lat wynik w indeksie percepcji korupcji przygotowywanym corocznie przez Transparency International. Gdyby nie działania korupcyjne, Katar nie otrzymałby prawa organizacji Mistrzostw Świata.
Mówiąc o zrównoważonym rozwoju, nie sposób nie wspomnieć o korupcji, bo bez przejrzystości i uczciwości żaden zrównoważony rozwój nie ma sensu. Witaj na kanale Praktycznie o E S G. Dziś zapraszam na odcinek, który pewnie otworzy Ci oczy na skalę problemu. Moim gościem jest doktor habilitowany Robert Sroka, ekspert i autor książek w zakresie etyki biznesu, który od lat pokazuje, że walka z korupcją to fundament odpowiedzialnego działania firm.
Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jaka jest korelacja między korupcją a zrównoważonym rozwojem. Polska uzyskała najgorszy od dwunastu lat wynik w indeksie percepcji korupcji przygotowywanym corocznie przez Transparency International. Koło takiej informacji trudno przejść obojętnie. Dlatego ten odcinek będzie poświęcony właśnie korupcji i jej wpływowi na biznes, gospodarkę i zrównoważony rozwój. Ten najgorszy od dwunastu lat wynik oznacza, że Polska zajęła pięćdziesiąte trzecie miejsce na sto osiemdziesiąt krajów, spadając z czterdziestego siódmego miejsca w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dla przypomnienia, w dwa tysiące piętnastym roku Polska znajdowała się w pierwszej trzydziestce najmniej skorumpowanych państw. Ten trend jest niepokojący nie tylko dla kraju, ale również dla biznesu, a w szczególności dla każdego z nas. Oznacza to, że przestają efektywnie działać podstawowe instytucje państwa i uczciwe mechanizmy życia społecznego, które są odpowiedzialne za budowanie zaufania i zapewnienie przejrzystości i równości szans. W praktyce oznacza to również, że tracimy domniemaną zasadę, że każdy, niezależnie od tego, czy stać go na łapówkę, czy posiada, e, wpływy, będzie tak samo uczciwie traktowany w urzędzie, u lekarza, czy startując w przetargu. Warto też być świadomym, że korupcja negatywnie wpływa na zrównoważony rozwój i przyczynia się do niepożądanych praktyk społecznych, środowiskowych w biznesie. Przykładów można mnożyć. Jeden z najbardziej wyrazistych jest związany z biznesem i sportem. Myślę, że warto przypomnieć tę historię. drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku informacja, że gospodarzem Mistrzostw Świata w piłce nożnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie Katar, wywołała duże zaskoczenie. Organizatorem niewiel-, wielkiego turnieju został kraj liczący nieco ponad dwa miliony mieszkańców, który z piłką nożną ma niewiele wspólnego i w którym temperatura w lecie, kiedy zwyczajowo rozgrywany jest mundial, sięga pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Przez kolejne lata od momentu ogłoszenia tej decyzji dowiadywaliśmy się o tym, że chociażby w dwa tysiące dziesiątym roku Katarczycy przekazali niemal dwa miliony dolarów na Kongres Afrykańskiej Federacji Piłkarskiej, która poparła ich kandydaturę.
Dowiedzieliśmy się o tym, że dziewięć dni przed tym, jak ogłoszono zwycięzcę, doszło do tajemniczego spotkania Katarczyków z prezydentem Francji w Pałacu Elizejskim. Że kilka miesięcy po tym spotkaniu Katarczycy kupili Paris Saint-Germain, że telewizja Katar beIN Sports weszła do, nie tylko na rynek francuski, ale również europejski. Po pewnym czasie wyszło również na jaw, że syn Platiniego znalazł zatrudnienie w jednej z e, katarskich spółek. W dwa tysiące trzynastym roku France Football opublikował Qatargate, czyli raport o kulisach przyznania Mistrzostw Świata Katarowi. Z dwudziestu dwóch członków Komitetu Wykonawczego FIFA, którzy w dwa tysiące dziesiątym roku głosowali za Katarem, ale również za Rosją, bo wtedy też rozstrzygały się losy Mistrzostw Świata w piłce nożnej w Rosji, trzynastu zostało zawieszonych i ma poważne problemy z prawem. Gdyby nie działania korupcyjne, Katar nie otrzymałby prawa organizacji Mistrzostw Świata. Dlaczego to jest ważne? Otóż dlatego, że chociażby konsekwencją tej decyzji była śmierć ponad sześciu i pół tysiąca pracowników pracujących na budowach stadionów i infrastruktury. Oznacza to, że tygodniowo w Katarze umierało średnio dwunastu pracowników zatrudnionych przy organizacji mundialu. Po co? Po to, żeby można było rozegrać kilka meczy i obejrzeć, obejrzeć to widowisko. Dziennik The Guardian, który przygotowywał raport na ten temat, twierdzi, że te dane są nawet zaniżone, bo dotyczą pracowników z Indii, Pakistanu, Nepalu, Bangladeszu i Sri Lanki, a nie uwzględniają Filipińczyków i Kenijczyków. Pracownicy ci pracowali w systemie niewolniczym. W związku z tym, że Katar nie miał wcześniej infrastruktury sportowej, to budowa od zera stadionów, infrastruktury przyczyniła się do znaczących negatywnych szkód dla klimatu i wygenerowała około trzy i sześć miliona ton ekwiwalentu C O dwa. Niektóre organizacje szacują emisję na, nawet na poziomie sześciu milionów ton ekwiwalentu C O dwa. Gdyby nie korupcja, nie przyznano by Katarowi organizacji mundialu, a tym samym nie byłoby przypadków łamania praw człowieka i degradacji środowiska. Inny słynny przykład to katastrofa budowlana w fabryce odzieżowej w dwa tysiące trzynastym roku w Bangladeszu, w której zginęło ponad tysiąc sto osób. Śledztwo ujawniło skalę korupcji w inspekcji budowlanej i inspekcji pracy. Mimo ostrzeżeń o złym stanie technicznym budynku, produkcja nie została przerwana. W Polsce ujawniono korupcję firm z branży farmaceutycznej, sprzętu medycznego, kolejowej, budowlanej, transportowej, finansowej, technologicznej, spożywczej czy nieruchomościowej, które doprowadziły do obniżenia standardów biznesowych, środowiskowych i społecznych. Dlaczego? Bo korupcja zniekształca mechanizmy decyzyjne, osłabia systemy kontroli, umożliwia nadużycia w sferze środowiskowej, łamanie praw człowieka i zaniżanie standardów pracy. W perspektywie zrównoważonego rozwoju korupcja staje się czynnikiem destabilizującym cele takie jak ochrona klimatu, sprawiedliwość społeczną, prawa pracownicze i działalność firm. Dlatego tak istotne jest przeciwdziałanie korupcji w gospodarce i w poszczególnych firmach.
Rada Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku również dostrzegła to wyzwanie, wskazując na konieczność przeciwdziałania korupcji przy realizacji wszystkich działań na rzecz rozwoju. Oszacowano, że negatywny wpływ tego zjawiska na gospodarkę sięga wartości stanowiącą dziewięciokrotność oficjalnej światowej pomocy rozwojowej. Korupcja powinna martwić każdego z nas. Istnieje silna, ujemna korelacja między poziomem korupcji a P K B per capita. Kraje o niskim poziomie korupcji, takie jak Dania czy Finlandia, osiągają wyższy poziom rozwoju gospodarczego. A negatywne skutki korupcji dla gospodarki to chociażby obniżenie inwestycji, zarówno w kapitał fizyczny, jak i ludzki, co prowadzi do spowolnienia tempa wzrostu P K B. Korupcja zniekształca funkcjonowanie rynku, konkurencję, konkurencja staje się nierówna, faworyzując podmioty skorumpowane, a nie te, które oferują lepsze produkty lub usługi. Korupcja zwiększa też koszty transakcji. Konieczność płacenia łapówek lub ukrywania nielegalnych działań podnosi koszty prowadzenia działalności gospodarczej. Korupcja osłabia finanse publiczne, prowadzi do marnotrawstwa pieniędzy publicznych i zmniejszenia wpływu podatków i utrudnia realizację ważnych projektów społecznych. Korupcja także zaburza procesy decyzyjne. Sprawia, że decyzje podejmowane są pod wpływem interesów prywatnych, a nie w oparciu o racjonalne przesłanki ekonomiczne. Zmniejsza zaufanie do instytucji oraz szkodzi praworządności, utrudniając egzekwowanie prawa i prowadząc do poczucia bezkarności. Korupcja to też wyższe koszty przedsiębiorczości i wyższe bariery wejścia na rynek.
Czy technologia może ratować świat, a może ją zniszczy? W erze sztucznej inteligencji pytanie o odpowiedzialność staje się pilniejsze niż kiedykolwiek. A I już dziś wpływa na klimat, społeczeństwo, nasze miejsca pracy i wartości, którymi się kierujemy. Zrównoważony rozwój w dobie sztucznej inteligencji. Przewodnik po nowym świecie odpowiedzialności technologicznej. Dostępna na Praktycznie O E S G i w najlepszych księgarniach.
Czym zatem jest korupcja? Jedna z definicji określa korupcję jako nadużycie powierzonej władzy w celu uzyskania prywatnych korzyści. Korupcja może przyjmować różne formy, takie jak łapownictwo, nepotyzm, sprzeniewierzenie środków publicznych, faworyzowanie kontrahentów czy manipulowanie przetargami. Może mieć miejsce w sektorze publicznym, prywatnym lub pozarządowym. Ustawa o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym mówi, że korupcja to czyn polegający na obiecywaniu, proponowaniu lub wręczaniu przez jakąkolwiek osobę bezpośrednio lub pośrednio jakichkolwiek nienależnych korzyści osobie pełniącej funkcję publiczną dla niej samej lub dla jakiejkolwiek innej osoby w zamian za działania lub zaniechanie działań w wykonywaniu jej funkcji. Ale też korupcja to czyn polegający na żądaniu lub przyjmowaniu przez osobę pełniącą funkcję publiczną bezpośrednio lub pośrednio jakichkolwiek nienależnych korzyści dla niej samej lub dla jakiejkolwiek innej osoby lub przyjmowaniu propozycji lub obietnicy takich korzyści w zamian za działanie lub zaniechanie działania w wykonywaniu jej funkcji.
Natomiast korupcja menedżerska, inaczej korupcja gospodarcza, to przestępstwo polegające na nadużyciu stanowiska kierowniczego w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, co może skutkować szkodą dla danej jednostki lub stanowić czyn nieuczciwej konkurencji. Wyróżnia się dwa rodzaje korupcji menedżerskiej. Sprzedajność menedżerską, czyli inicjowanie korupcji przez menadżera, lub przekupstwo menedżerskie, czyli przyjmowanie korzyści przez menadżera. Pomimo negatywnych konsekwencji, jakie pociąga za sobą korupcja, to ostatni raport E Y oparty na światowym badaniu uczciwości w biznesie dwa tysiące dwudziestego czwartego pokazuje wyraźny spadek standardów etycznych w polskich firmach. Z raportu dowiadujemy się, że chociażby pięćdziesiąt trzy procent respondentów z Polski przyznało, że byłoby skłonnych do nieuczciwego działania, aby poprawić swoją pozycję zawodową lub wynagrodzenie. To znacznie większy wynik niż średnia globalna, która wynosi trzydzieści osiem procent. Wskaźnik ten w Polsce wzrósł o dwadzieścia punktów procentowych w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem. Tylko dwadzieścia siedem procent respondentów z Polski uważa, że standardy uczciwości w ich firmie poprawiły się w ostatnich dwóch latach, podczas gdy globalnie, globalnie ten wskaźnik wynosi czterdzieści dziewięć procent. czterdzieści procent badanych wskazało, że presja ze strony kierownictwa była głównym powodem pogorszenia standardów etycznych. Dlatego tak ważny jest przykład z góry i dobieranie do kadry zarządzającej osób, które charakteryzują się mocnym kręgosłupem moralnym. Zatem pojawia się pytanie, jak przeciwdziałać korupcji w organizacji? Z pomocą przychodzą standardy takie jak I S O trzydzieści siedem tysięcy jeden czy O E C D Guidelines. I tak I S O trzydzieści siedem tysięcy jeden opisuje, jak krok po kroku wdrożyć skuteczny system antykorupcyjny. Pierwszym i fundamentalnym elementem i etapem wdrażania jest zaangażowanie zarządu, czyli tone from the top. Zarząd i kadra kierownicza muszą jednoznacznie zadeklarować brak tolerancji dla korupcji i być wzorem etycznego zachowania. Norma zaleca również stworzenie funkcji compliance officera lub dedykowanego zespołu do spraw zgodności. Następnie zalecane jest wykonanie oceny ryzyka korupcji. Jest to przeprowadzenie mapowania ryzyka korupcyjnego w organizacji, na przykład w relacjach z kontrahentami, urzędami, pośrednikami, czy w zakresie procesów zakupowych, sprzedażowych, darowizn, szkoleń i sponsoringu. Analiza ryzyka powinna obejmować specyfikę branży, kraju, działania, strukturę własnościową czy historię incydentów w danej firmie i w branży. Wynikiem takiej analizy powinna być macierz ryzy-, ryzyk i plan działań zapobiegawczych. Taka analiza pozwala na opracowanie adekwatnych dla danej firmy polityk i procedur antykorupcyjnych. Sama polityka nie, polityka nie wystarczy. Należy wdrożyć wewnętrzne regulacje dotyczące między innymi przyjmowania i wręczania prezentów, zaproszeń oraz gościnności, relacji z partnerami biznesowymi, na przykład z agentami, doradcami, polityka konfliktu interesów, darowizn, sponsoringu, zatrudniania osób z rekomendacji zewnętrznych, procedury zgłaszania nieprawidłowości, czyli whistleblowingowa.
Często niedocenianym elementem, a decydującym o skuteczności systemu przeciwdziałania korupcji są szkolenia i budowa kultury etycznej. Szkolenia powinny być regularne i skierowane do wszystkich z uwzględnieniem dodatkowych treści dla grup szczególnie narażonych na ryzyko korupcji. To powinno wynikać z analizy ryzyka. Budowanie kultury to chociażby włączanie tematyki etyki oraz tematów zgodności do onboardingu nowych pracowników czy promowanie postaw etycznych. Na system antykorupcyjny składa się również weryfikacja partnerów biznesowych, czyli tak zwany due diligence. Przed podpisaniem umów firma powinna przeprowadzić ocenę partnera pod kątem ryzyk korupcyjnych oraz zastosować klauzulę antykorupcyjną w umowach umożliwiającą zerwanie współpracy przy stwierdzeniu nadużyć. Inne, inne elementy to monitoring, audyt i sprawozdawczość w ramach systemu, a także jasna procedura postępowania w przypadku wykrycia nadużycia. Tak wdrożony system antykorupcyjny znacznie zmniejsza ryzyko wystąpienia korupcji i poniesienia związanych z tym konsekwencji finansowych, reputacyjnych, osobowych i operacyjnych. Podsumowując, istnieje korelacja między korupcją i nieetycznymi praktykami w obszarze zrównoważonego rozwoju. Korupcja osłabia kontrolę nad procesami środowiskowymi. Decyzje dotyczące zezwoleń na przykład na wydobywanie czy budowę są podejmowane na podstawie relacji czy przekupstwa, a nie oceny wpływu na środowisko. W efekcie dochodzi do deforestacji, przekraczania norm emisji czy zanieczyszczania wód. Korupcja negatywnie wpływa też na prawa pracowników i łańcuch dostaw. Firmy mogą dzięki korupcji lub nepotyzmowi unikać kontroli B H P, zatrudniać pracowników na umowach śmieciowych bez zabezpieczeń i praw związkowych. W łańcuchu dostaw korupcja umożliwia przekazywanie zamówień do dostawców łamiących prawa człowieka, ponieważ certyfikaty i audyty mogą być zamawiane lub fałszowane. Korupcja osłabia też uczciwe warunki konkurencyjne, powoduje nietransparentność procesów decyzyjnych i obniża jakość świadczonych na rynku usług i dostarczanych produktów. Zrównoważony rozwój to koncepcja, która zakłada równowagę między wzrostem gospodarczym, ochroną środowiska i sprawiedliwością społeczną. Jednak realizacja tej idei jest często zagrożona przez korupcję, zjawisko, które podważa fundamenty transparentności, odpowiedzialności i etyki w sektorze publicznym i prywatnym. Korupcja nie tylko hamuje rozwój gospodarczy, ale także prowadzi do degradacji środowiska, łamania praw człowieka i pogłębiania nierówności społecznych.
A jeśli chcesz pójść o krok dalej, nie tylko zrozumieć, ale realnie wdrożyć zrównoważony rozwój z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, przygotowałem coś specjalnego. To mentoring i kurs online. Lider E S G w dziewięćdziesiąt dni. Strategiczna transformacja z A I.
To nie jest kolejny teoretyczny kurs. To dziewięćdziesiąt dni konkretnej pracy, praktyki i wsparcia, które pomogą Ci uporządkować dane E S G i zbudować system zgodny z regulacjami, nauczyć się wykorzystywać A I w raportowaniu, analizie i automatyzacji, stać się strategicznym liderem E S G w swojej firmie z realnym wpływem. W programie znajdziesz między innymi cotygodniowe sesje grupowe na żywo, checklisty, szablony, wsparcie jeden na jeden, dostęp do zamkniętej grupy praktyków i bonus, roczny dostęp do A I asystenta E S G. Jeśli czujesz, że to właśnie ten moment, by uporządkować chaos, przejąć inicjatywę i zbudować swoją pozycję w firmie, ten program jest dla Ciebie. Link do zapisu znajdziesz w opisie pod filmem. Liczba miejsc ograniczona. Do zobaczenia. Cześć!